Mam dla was tutaj taki z drewienka i macie tutaj na parę wejść U S B.
A jak myślicie, jaka cena?
Siedem dyszek.
No, sześć, dziewięć.
Trzy tysiące zarobku są, a w palecie widać już dno.
No to powiem...
Klawiatury.
Nie, to są te...
Nie, wiedziałam.
A są te klawiatury.
Myszki.
A to wzmacniacz.
To po pięć dziewięć.
Czekajcie, tutaj mamy tak.
Tego ja nie lubię.
To są te.
To, po pięć
No, ja nie lubię tego.
Po trzy dychy.
Nie, po trzy dychy sprzedaj, wzmacniacz Wi-Fi.
Jak to się nazywa? O, dobra. Teraz kolejny.
Tych smartwatchy to ja...
Cieszę za koleżanek.
O, smartwatche!
Jak tak dalej pójdzie, to Dorota rzeczywiście dostanie zawału.
Nówki.
No, nówki.
Moja intuicja po prostu jest straszna
Ja jestem w ogóle zaskoczony, że tu mamy taki towar.
Pani, tu jest normalnie morze, morze smartwatchów.
Morze zegarków wylało dubla, a z drugiej strony wiadro łez.
Żałujemy, że tego nie kupiliśmy. No, typowy nasz towar, nie? Na sprzedaż. Szybko byśmy to upłynnili, sprzedali i byśmy dużo siana z tego zarobili.
Moja intuicja mnie totalnie zawiodła. Gorszy dzień chyba.
Odkąd bierzemy udział w licytacjach, to jest pierwsza paleta elektro, którą wygrałyśmy.
No właśnie chciałam powiedzieć.
A pokonanie nowych koleżanek to pewnie jak podwójna wygrana.
Po sto dwadzieścia.
To jest telefon. I to jest nowy telefon, słuchajcie.
Tak.
W komplecie etui.
Chyba.
Chyba trochę tak, wiesz?
Na znanym portalu trzy stówki, no i tak.
No to dwieście pięćdziesiąt.
Ale używane.
No,
Ale używane, a ty masz nowe.
Dobra, zrób
Po trzy stówy.
Ale rytuśki piękny.
E, mój kolor.
Cudowny.
Ja już teraz naprawdę żałuję.
Tak, no.
Taram!
Ale ładny.
Fajny.
Piękny, nowiutki.
Ale to jest bez hitu laptop taki.
Dla dziewczynki.
Notebook taki.
Notebook, no.
No, ja myślę, że słuchaj, cena katalogowa będzie w okolicach czterysta złotych. Ja bym zrobiła za dwieście pięćdziesiąt, bo to jest unikatowe, bo to jest różowe.
A jak różowe, to już bardziej.
No.
Kolor się sprzedaje.
I pół stówki.
Różowa przyszłość gwarantowana. Został ostatni przedmiot.
Teraz mamy dyskotekę.
Zdjęcie.
Karaoke.
Ty,
Taram!
Tak. To jest nowe.
A to, że nowe, to nie znaczy, że działa, Svetlana.
Też się okaże, jak no oni będą mieli w magazynie i będą, będą pootwierać i sprawdzić każdy towar.
Ale jakiś taki...
Równie świetnie śpiewa, co licytuje. Towar będzie można oznaczyć testowane przez Kamila i podwyższyć jego wartość.
Nie pośpiewasz. Ile kosztuje katalogowo?
Ty, tysiąc trzysta.
Siedem stówek.
Siedem stówek.
Interesuje wam ile zarobiliście?
Tak, interesuje nas kwota końcowa.
O tak.
Oczywiście.
piętnaście tysięcy sześćset pięćdziesiąt.
Dobry, dobry towar jest ogólnie i to jest realnie wyliczone, nie?
Rewelacja.
Zakup.
Nie wiem, Ja to nie widziałem dawno takiego strzału.
Na lodzie. Najlepsza paleta, co mogliście kupić za tą cenę.
Tak.
A my nic nie powiemy na ten temat.
No wam też dziękujemy.
Ale, ale wam też gratulujemy. Pierwszy raz widzieliście, jak zarabiają inni.
No tak, wcale się z tego powodu nie cieszymy, no bym skłamała, tak?
To jest...
Znaczy, ja powiem tak, jak wy byście kupiły tą paletę, to ja bym była w k***. Bo kto normalny Cieszyłby się, że wygrał ktoś inny taką paletę.
No i nie będę zazdrościć, bo nie jestem osobą, która zazdrości. Wręcz cieszę się ich szczęściem.
Nawijacie mi makaron na uszy?
Tak powinno być, że powiedziano.
Spoko.
Ja słuchaj, mi udane, udaję, że wierzę.
Sza- szacuneczek za grę aktorską. No jak? No nie, no nie, no ja tego nie kupuję, nie?
No nie.
To jest, no...
Mogły się cieszyć y, z czyjegoś szczęścia, ale nie y, powiedzieć, że na przykład, że cieszą się, że my to mamy.
Tak, o, w ten sposób. Że my kupiłyśmy.